Tragedia w Antoninie. Z jeziora Szperek wyciągnięto małe dziecko. Na miejsce wezwano śmigłowiec LPR. Niestety, mimo długiej akcji reanimacyjnej, chłopca nie udało się uratować. Do zdarzenia doszło w czwartek rano na terenie ośrodka wypoczynkowego LIDO w Antoninie w powiecie ostrowskim. Zgłoszenie wpłynęło od osoby spacerującej obok akwenu.
O godzinie 7:14 stanowisko kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ostrowie Wielkopolskim otrzymało zgłoszenie od osoby spacerującej tutaj plażą w Antoninie, że na tafli wody unosi się prawdopodobnie ciało dziecka. Przybyły na miejsce pierwsze zastępy potwierdziły treść tego zgłoszenia. Strażacy niezwłocznie wydobyli to dziecko tutaj na pomost i wszczęli postępowanie w postaci resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Na miejsce przybyło również pogotowie ratunkowe, lotnicze pogotowie ratunkowe oraz policja. Mimo starań tutaj naszych ponad półtorej godzinnych, niestety lekarz pogotowia ratunkowego stwierdził zgon tego dziecka. To jest chłopiec w wieku około 2,5 roku. Znaczy czynności na tą chwilę prowadzi prokurator pod nadzorem policji, znaczy policja pod nadzorem, przepraszam, prokuratora.
Jak daleko od brzegu to ciało się znajdowało, tak mniej więcej?
Około 5-6 metrów.
Czy gmina albo powiat wiemy, z którego była rodzina?
Znaczy to tutaj, jeśli chodzi o personalia opiekunów bądź też rodziców, to ustala już wszystko policja.